Witam wszystkich serdecznie w pierwszym dniu Akademii Parkieciarskiej. Dzisiaj firma Profi Parkiet zorganizowała dla wszystkich uczestników Akademii darmowy serwis maszyn firmy Lagler. Także zapraszam wszystkich chętnych do skorzystania z okazjonalnego serwisowania swoich maszyn. Tu mamy salę kawiarnianą, gdzie przed chwilą prezentację miała firma Diamtronic ze wszystkimi swoimi produktami ściernymi, diamentowymi, łącznie z maszynami do podkładów, odkurzaczem. Mieliśmy okazję na sali sprawdzić materiały ścierne i maszynę firmy Diamtronic. Pierwsze szlify mamy za sobą. Cały czas prace trwają. Tu jest sala restauracyjna, gdzie będziemy nakładali produkty firmy Nordsilax i utwardzali to lampą UV. W tej chwili trwają prace przygotowawcze, czyli matowienie lakieru, odkurzanie i przygotowanie do nakładania lakieru UV. Tu jesteśmy w miejscu, gdzie mamy do odnowienia stopnie schodowe i korytarz łącznie z holem. Chyba tutaj jest jedna z najcięższych renowacji, które mamy dzisiaj przeprowadzić, więc zakres jest bardzo rozbudowany i tutaj dość skomplikowany. Tutaj jest nasza perełka, czyli układamy parkiet w dwóch kolorach. Chłopaki już wystartowali w dosyć szybkim tempie. Będziemy używać tutaj produktów firmy Palman i Uzin, którego używamy do klejenia desek. Tutaj mamy apartamenty hrabiego, dawne oczywiście apartamenty hrabiego. W tej chwili przeprowadzamy naprawy punktowe i renowację kasetonów. Sztandaruje nam firma Lagler ze swoimi produktami, maszyny i cała chemia firmy Bergerside, którą będziemy używać do wykończenia powierzchni. Apartament 311, tutaj mamy wstępny szlif kasetonów i przygotowanie podłoża do dalszego układania kasetonów. Tu mamy stoisko firmy Mafel, który wspiera nas narzędziami i urządzeniami, które tutaj potrzebujemy do naszych napraw i montażu podłogi. Mamy stoisko firmy Kasolik z produktami, czyli listwy przypodłogowe w różnych kolorach, w różnych odcieniach, różne wielkości, różny materiał. Każdy coś na pewno dla siebie znajdzie. Tutaj mamy stoisko firmy Blanchon. Mamy na ekspozytorach różne aspekty wykończenia podłóg, plus regał z produktami. Tu mamy stoisko firmy Nordsilax, lakiery, klinery, no i lakier UV, który będziemy stosowali w sali restauracyjnej.
Na zakończenie dnia firma Profi Parkiet zaprezentuje produkty Bergeside. Po szkoleniu wszystkich zapraszamy na poczęstunek i wspólną dyskusję branżową.